Dzień dobry, witamy stałych, jak i małych widzów. Nowa robótka, można powiedzieć do ostatniej, porównując mini robótka. Takie lubimy, tak po cichu mogę wam powiedzieć. Szybko na razie, następna, a nie tam miesiąc siedzisz na budowie. Tam wszędzie, gdzie obleciał tą kamerką, nie zdążyłem powiedzieć. Będzie kostka, tu będzie trochę niżej. Plac jakby na podjeździe będzie wyżej. Tutaj będzie niżej też przy wejściu. I tam za garażem po prawej stronie też będzie trochę niżej. Także wjazd będzie o stopień wyżej. Posadzka dosyć wysoko, krótki podjazd. Tu ogród już jest prawie gotowy, więc żeby nie robić jakichś takich dużych nasypów do kostki, tu będzie trochę niżej. Tu gdzie majstry kopią będą właśnie, będzie obrzeże, szóstka grafitowa. Kostka brukowa tu będzie Ideo w kolorze Carmino. Muszę szybko zobaczyć. Nerino, sorry. Ideo kolor Nerino. Carmino to jest inna kostka w ogóle. Ideo. Tu też będzie ciekawie z tą kostką, to za chwilę zobaczymy. Wykopane, zlane. Czemu zlane? A żeby podsypka miała wilgoć z dołu, żeby nie było tak, że tylko zlewać ją z góry podsypkę, to jest my mieszamy na zwykłym piasku czystym kopanym. Nie jest to betoniarka, mieszamy bobkiem. Zlewamy wykop, ustawiamy, zasypujemy, ustawiamy obrzeża, później ponownie zlewamy, zwilżamy, nie za mocno, bo nie obsypane się. No to majster kmini, jak tu stopień zrobić, to będzie stopień. I później zasypujemy obrzeże i zlewamy go tak już na gotowo, żeby było czysto, zlane ładnie, tak tutaj teraz to widać. Tu majster sobie wykombinował, będzie stopień. Od furtki, tak jak mówiłem, cały podjazd jest wyżej. Dojście do domu będzie niżej o jeden stopień, żeby tam później wejść wyżej. No bo wejść, nie da się wejść niżej. Tak. Nie da się, sprawdziłem. I tu będzie stopień. Stopień w tej odległości, a nie innej, a tylko dlatego, że furtka otwiera się do środka. Nie możemy zrobić tak, żeby stopień trafiał nam na połowę furtki, tak? Wchodząc do, na posesję, stoimy jakby cały czas na progu, mając otwartą furtkę. Ta furtka nie może nas wymusić na nas, żebyśmy schodzili gdzieś na bok z tego stopnia. Tak samo z domu się tyczy, jak robicie sobie ganek. Nie może być stopień taki malutki, że po prostu drzwi, otwieranie, otwieranie drzwi was zepchnie z tego ganka. I tak sobie wykombinował majster. W sumie mniej więcej takie wytyczne dostaliśmy od inwestora. Tak by chciał, tak to widzi. My to po prostu zrobiliśmy po swojemu. Stopień jest do linii budynku, bo linia ogrodzenia jest cała ze skosa. Cała działka, wszystko proste, akurat front jest krzywy, żeby nie było za łatwo, za, za ładnie.
I tu mamy następny dzień. Tam jakieś korytowanie, z drugiej strony też jest, yy, to jest obrzeżeliwie, aby kto pytał. To ciemne, grube, ósemka. Obrzeżeliwie ma dwadzieścia osiem albo nawet trzydzieści centymetrów, coś około dwadzieścia osiem ma. Grube na osiem i szerokie na pięćdziesiąt centymetrów. Tomasz sobie wykorytował, wyrównał, przy, przyczochrał dużą zagęszczarką. Nasyp-, nasypuję podsypki. Taki temat jeszcze będzie odnośnie zagęszczarki. Postaram się go tu gdzieś wklepać. Odnośnie pękania poszerzeń w zagęszczarkach dużych. I kładziemy ten dolny jakby poziom do, do śmietnika. Tam jeszcze w międzyczasie była przeróbka osadnika, rury, bo była dużo za nisko, trzeba było tam przerobić. Była wkopana rura harmonika, także taka, bo są takie rury właśnie elastyczne, że można tą, tą, tym osadnikiem sobie tam lawirować lewo, prawo. My tam dołożyliśmy swoje kolanko, bo trochę, żeby nie naciągać tego i ładnie pasuje. I układamy od obrzeża. Nie było to mierzone, to było tak mniej więcej dopasowane, tak jakby inwestor to chciał, żeby pasował na drzwi, linia chodnika. Chwila czasu ułożone. To jest druga strona wjazdu, podjazdu, tu gdzie będzie też niżej. Automatycznie, tak jak tam. I tu muszę Wam szybko powiedzieć, że nie wiadomo, co się stało z nagraniem. Znikło Wam nagranie, tutaj będzie tylko po prostu jak robimy plant i, i nikt nie wie, gdzie to się podziało. Jak już poruszyłem temat zagęszczarki, coś tam było o tych pękaniach, o tych połamanych poszerzeniach w zag-, w dużych zagęszczarkach. Przyczyna jest bardzo prosta. Zagęszczarka musi być przygotowana, tak tam właśnie majster przygotowywał przed zagęszczeniem. Najpierw wyrównał koryto na płaskie, tak tu widać małą zagęszczarką. Zagęszczarka musi całą stopą jechać. Jeżeli będzie dużo nierówne robić na tłuczniach, na kamieniach, te poszerzenia pękają. To wtedy ona się porusza po brzegach, ta zagęszczarka, i dlatego pękają poszerzenia. Niby proste, a jednak ludzie mają z tym problemy. Tak jak mówiłem, nagranie znikło. Tam z układania. Tu skończyliśmy, zagęszczone. Grunt otrzymać dobry poziom. Nie wiadomo, komu tu się krzywy poziom postawił. I przygotowujemy sobie podłoże na, na następny dzień. Wykortowane miejsca dziesięć centymetrów, można powiedzieć, na piasek, na cokolwiek. Mogło być kruszywo jakieś. Nie ma. Nie było w kosztorysie. Robimy sobie taką podbudowę ala podsypki normalnie piaskowo-cementowej. Tak, żeby na drugi dzień nie walić dwadzieścia centymetrów podsypki. Też można by w jeden dzień to położyć, bo też tak się robiło, ale czasowo to, jeżeli mamy dzień wcześniej trochę czasu i możemy sobie przygotować, to sobie przygotowujemy, zagęszczamy dużą zagęszczarką, tak? A na drugi dzień tylko robimy cienką warstwę podsypki na gotowo i wtedy układamy.
Tak jak mówiłem, zagęszczarka musi mieć płasko, w miarę płasko. To jest piasek, akurat piasek nie szkodzi. Jak robicie na tłuczniach, twardych, grubych jakichś kam-, kamlotach, w miarę równo zagęszczarka musi być. Wtedy, jeżeli macie założone poszerzenia, nic w zagęszczarce się nie stanie. I to jest już nas-, następny dzień. Ustawiamy rurki, mamy materiału mało, skończył nam się materiał, więc z tego co mamy robimy te najważniejsze rzeczy, tak żeby później nie, nie robić wszystkiego na hura. Ustawiamy z tego materiału co mamy rurki, mówię to od podsypce. Dojechały składniki na podsypkę, jedziemy dalej. Rurki ustawiamy na pięć i pół centymetra, to samo co w multikompleksie, to jest kostka Ideo. Tak samo wysoka, tak samo ostra, bezfazowa, więc za dużo przy obrzeżu nie może wystawać, bo to będzie przy takiej kostce brzydko wyglądało. Kostka może wystawać, jeżeli ma kostka fazę. Kostka fazowa, ta mikrofaza może wystawać tam trochę z normalną fazą, to już to może nawet centymetr, półtora wystawać, a i tak nie będzie źle to wyglądało. Rurki na pięć i pół, zgodnie ze spadem, tu widać sznurek w bramie, ustawiony od lewej do prawej. Do tego ciągniemy od posadzki do, do tego sznurka. I to jest cała filozofia spadu praktycznie na takim podjeździe. Taki podjazd to jest, można powiedzieć, najprostszy, najprostszy, jeden z najprostszych podjazdów. Żadnej filozofii. Wyznacznik poziomów to jest posadzka i wysokość bramy sobie ustalamy z inwestorem, albo pod to, co macie na przykład zamówione ogrodzenie, albo do ulicy, ciutkę wyżej zawsze nad ulicę, jeżeli możecie zrobić, nie macie nic ogrodzenia, jeszcze nie wiecie, jaka brama będzie, to sobie zrobić ciut wyżej od ulicy, mały najazd jak będzie, zawsze lepiej. Jak kiedyś zrobię ulicę, zawsze jesteście trochę bezpieczniejsi, bo są takie przypadki, że wyszło trzydzieści centymetrów podjazd zrobiony, a do-, dorobili drogę i wszystko jest trzydzieści centymetrów wyżej. Ustawiamy rurki, nasypujemy podsypki, udeptujemy to, łazimy po tym tak, żeby na powietrzenie zniwelować podsypki. Zagęszczamy, po zagęszczeniu grabimy, grabimy po to, aby teraz dosypując świeże podsypki, ładnie świeża podsypka się ładnie nam pod łatą ułożyła się, to nic się nie ślizgało, bo jak zostanie taka płaska powierzchnia po, podsyp-, po tym, po zagęszczarce, świeża podsyp-, podsypka będzie się po prostu ślizgała, tak by się na przykład z folii ściągali. Chcieli na folii ułożyć ładnie cienką warstewkę. No się nie da, będzie się zawsze zwijało, kulało, nie, nie, nie łączy się. A tak jest zgrabione, czochrane ładnie i się łączy. Wyznaczamy sobie linię. Linię sobie tak wyznaczamy, tak żeby kostka pasowała nam do posadzki. Tutaj te dwa filarki, te ścianki krótkie po lewej, po prawej, tam sobie zostawiamy docinkę, bo jeżeli kostka nie pasuje nam na, na tą wnękę, to robimy tak, żeby ta docinka była w jak najkrótszym odcinku, czyli na tych filarach, a w posadzce dopasowane do, na styk praktycznie, tak?
Posa- y, kostkę robimy do posadzki na zero. Oto chłopakom widać, że ciepło. Mówiłem w poprzedniej robocie, że już tak trochę zaczyna piździeć i chyba już upałów nie będzie, a tu nas straszą, że jeszcze ma być dwadzieścia osiem stopni. Straszą. Dla nas lepiej, ja tam lubię ciepło. I tu widać też było ciepło. Nie wiało, słoneczko. Oby jak najdłużej. I tak mówiłem, kostkę na równo z posadzką. Przed zagęszczaniem, przed całym tam finalnym ubiciem kostki, kostkę zostawiam przy posadzce z dwa milimetry wyżej. Jeżeli nie wjeżdżamy maszyną, żeby nie uszkodzić płytek, bo to tą maszynką trzeba by tak lekko podjechać na rant, żeby ją ładnie zlicować z posadzką, to bierzemy deskę, duży młotek i dopukujemy cały ostatni rząd ręcznie, tak żeby właśnie przypadkiem nie wjechać zagęszczarką. Nie uszkodzić płytek, po co kusić los. I lecimy. Leciliśmy od lewej strony, tak żeby docinkę zrobić po prawej stronie, a tutaj te kolejne rzędy już będą od tej strony leciały całe, bo tam z lewej strony wiedzieliśmy, że tego w ten dzień nie położymy, zostawiliśmy sobie, że tam będzie docinka, furtka się otwiera z prawej na lewą, to i tak będzie wszystko furtka zasłaniała, nie będzie na wejściu docinki. I tu możecie już zobaczyć, jaki jest duży skos. Kostkę układamy jak leci dosłownie, tylko nie, nie możemy sobie robić tak, że ustalimy sobie te trzy najmniejsze te, teraz, które majster kładzie w wejściu, że sobie położymy jedną, drugą, co trzeci tam rząd. Kładziemy tej, co mamy najwięcej na palecie, bo jeżeli zrobimy to inaczej, to nas, na nas się zemści. Im szerszy podjazd przy Ideo, tym, tym więcej musicie bardziej uważać, bo wam na przykład w połowie zabraknie tej najmniejszej. Po prostu nie ma na palecie i tyle. I musicie sobie tak, tak kombinować, tak patrzeć. Najlepiej małe układać wtedy, dopóki nie uzbieracie na sztaplach tyle tych małych, ile wam potrzeba na, cały, na całą szerokość podjazdu. I dopiero najwięcej średnich. Średnich, później dużych i na końcu jest najmniej małych. Średni praktycznie się powtarza co drugi, nawet po dwa, trzy rzędy z rzędu lecą jeden po drugim. No niestety trzeba mieć parę, parę rzeczy na uwadze. I to jest piątek, oczywiście nie udało się skończyć. Może by się udało, by trzeba było trochę dłużej zostać. Ale komu się chce w piątek dłużej robić. Krawężnik na najazd tylko szóstka. Często robimy szóstkę. Są opinie, że musi być tylko uliczny najazdowy. Wcale nieprawda. Jak on będzie cały taki utopiony, będzie miał podjazd, będzie miał wszystko twarde, stabilne, nie ma szans, żeby coś z nim się stało. Ciężarówką jedynie możecie go wcisnąć, złamać go. Z tej strony go trzyma kostka, z tej strony widać opór jest, to wszystko będzie przysypane ziemią. Tu jeszcze dojdzie tylko na, tą, na górę tłuczeń.
Po prostu wjeżdżacie i tak mówiłem na poprzedniej, poprzednim filmie, poprzedniej robocie. Najazdowy krawężnik, nieważne jaki jest, czego robicie, robicie go na zero. Także koło wjeżdża praktycznie nie zauważając obrzeża. Nie ma punktu zaczepienia, nic się z nim nie stanie. Zamiatamy na koniec, zagęszczamy dwukrotnie. Młotka nie chowamy, po prawej stronie widać w rogu w garażu czeka. Po zagęszczeniu, tam gdzie zagęszczarka w rogu nie dojechała, albo przy samym rancie gdzieś coś. Jakaś, jakaś tam uparta kostka gdzieś po drodze będzie coś. <clears throat> Doklepujemy. Do oka wszystko robimy. Oko czegoś nie wychwyci, to czyli jest dobrze. W przypadku podsypki piaskowo-cementowej na koniec ładnie obficie zlewamy. Tym bardziej w sezonie letnim, jak nie ma mrozów. Zlewamy to tak, aby podsypka ładnie się napiła. Na drugi dzień to jest na tyle twarde, że już praktycznie byśmy mogli na nią wjechać. No ale tu to jest piątek, do poniedziałku mamy chwilkę czasu. Tak w piątek skończyliśmy. Możecie sobie zobaczyć. Zawsze zlana, czysta. To widać docinkę, ten klin. Kostka widać jak leży. Można sobie zobaczyć, jak te rzędy wyglądają. Ile jest małych, średnich. To widać tylko przy układaniu. Później tego nie widać. I został nam jeszcze lightowy poniedziałek. Myk! Ale ten weekend szybko mija. U was też tak? Chwila nieuwagi po weekendzie. I jedziemy. Jakieś docinki pierdoły wrzucamy na podjazd. Oczywiście to nie może być, to nie może być tuż pod kostką. Nie może być tuż pod kostką, ta podsypka musi to okalać. Podsypka musi mieć moc jakąś tam. Jak wrzucicie na dno sporo gruzów i lekko tylko z góry przykryjecie, przyłożycie, zasypiecie za podsypką, to podsypka nie będzie miała mocy, bo będzie za cienka. Musi okalać te wszystkie gruzy, które tam wrzucicie. Można sobie przygotować, w sensie zlać wodą to dzień wcześniej z podsypką, ta podsypka wszędzie ładnie zamuli i wtedy będzie miało to jakąś moc. Prosty, szybki temat. Deseczką po obrzeżu. Tutaj jakieś tam rureczki w wejściu. Tam było po starym plancie ściągane i pierwszy rząd był zdjęty, bo jak się lało wodą, spłukiwało, to jakieś tam takie wy-, wypukało takie małe takie rowki, żeby tego nie przykrywać. Ściągamy pierwszy rządek, właśnie ostatni. Potem ściągnęliśmy deską. Zagęszczone, zagrabione, ściągnięte, ułożone. Tu jeszcze majster coś tam dotnie przy wejściu. Najwięcej tutaj właśnie zabawy przy wejściu, same docinki. Widać klin.
Tu majster jeszcze z młotkiem obleci. Nie było widać momentu zagęszczania, to było zagęszczane oczywiście maszyną. Na koniec młotkiem, młotka nie chowamy. Tak jak mówiłem, jakieś tam drobiazgi zostają, to ładnie dopukujemy deseczką gdzieś tam przy, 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 przy ogrodzeniu, tam gdzie zagęszczarka nie może wjechać, jakieś kable przeszkadzają. I zamulamy. I zamulamy tak, tak jakby nas nie było w ogóle tutaj. Jakby kostka była zdjęta czysta z palety i tak została klientowi oddana. Nie jest jakiś tam warunek, ale przeważnie tak robimy. Po nas jakieś tam ślady, buciory, to wszystko znika. I tak skończyliśmy szybki poniedziałeczek. Zalana, wyczyszczona, zamulona, żadnych śladów. Oczywiście im bardziej w zimę, w jesień, tym gorzej, bo tych śladów będzie coraz więcej. Tu jest ten mały stopień, tak jak furtkę otworzycie, tak żeby na, na stopniu stać, żeby nie spaść z tego stopnia. Kawałek za ogrodzenie. Podjeździk, podjeździk fajny, mały, kompaktowy. Tutaj stopień niżej, cały placyk. A to tylko dlatego, żeby nie robić takiej buły najazdu niepotrzebnego. I tak ten poniedziałek i tą robotę skończyliśmy. Tutaj jak widać najazd z przodu był, było widać do samego zera, do krawężnika, tak aby koło po prawej widać nie trafiało na obrzeże. I tak tą robotę zakończyliśmy. A to jest nasz zakres terytorialny. W tym okręgu działamy. Dla niektórych niestety w tym okręgu. Fajnie, że byliście. Dzięki za uwagę. Szybka robótka. Na razie.